Laboratorium Drogowe Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Kontrolujemy tutaj jakość prac prowadzonych na budowie dróg na Lubelszczyźnie, czyli dotyczy to drogi ekspresowej S17, obwodnicy Kocka i Woli Skromowskiej, czyli to jest fragment S19, a także w tej chwili budowanych dróg, czyli obwodnicy Frampola i obwodnicy Hrubieszowa, obydwie w ciągu drogi krajowej nr 74. Sprawdzamy tutaj wszystko, czyli sprawdzamy jakość podbudowy, jakość gruntów, zagęszczenie, sprawdzamy, czy elementy betonowe są wykonane z odpowiedniej mieszanki i sprawdzamy także kruszywa i oczywiście samo wykonanie nawierzchni asfaltowej.
W tym pomieszczeniu, gdzie znajdujemy się, sprawdzamy, czy receptury, które opracował wykonawca na nasze warstwy nawierzchni, są opracowane właściwie i czy dają prawidłowe cechy fizyczne potem spodziewane w warstwie. Jest to jakby nasza laboratoryjna mała maszyna do produkcji nawierzchni asfaltowych. Warstwa ścieralna powinna wytrzymać przynajmniej 10 lat bez remontu, utrzymując tą wielkość kolejny w dopuszczalnych granicach, czyli do 3 mm w przypadku eski.
Sprawdzamy wszystko, łącznie z tym, co się dzieje na budowie, a także prowadzimy badania związane z planowaniem przyszłych remontów, czyli kontrolujemy, co dzieje się ze starymi drogami, jakich prac wymagają, czy tam na przykład wystarczy tylko i wyłącznie samo sfrezowanie nawierzchni, położenie nowej warstwy, czy też trzeba zrobić bardziej gruntowny remont związany chociażby z wymianą podbudowy i takim generalnym odnowieniem starej drogi. Ono jest niezbędne. Wykonawca oczywiście ma swoje laboratoria, które sprawdzają jakość wykonywanych przez niego dróg, natomiast my sprawdzamy, czy rzeczywiście te badania wykonywane przez laboratorium wykonawcy są jak najbardziej poprawne i rzetelne.